Prince Edward w końcu złamał milczenie na temat księżnej Diany i to, co powiedział, wstrząsnęło całym światem. Jego słowa nie tylko obnażyły mroczne tajemnice rodziny królewskiej, ale także wywołały burzę, której skutki mogą zmienić wszystko. Co takiego odkrył, że nawet najbliżsi mu ludzie byli w szoku? Przygotuj się na niespodziewane, oglądaj do końca, by dowiedzieć się, co naprawdę wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami. Głos księcia Edwarda zawsze był najspokojniejszy w obrębie rodziny królewskiej, lecz ten spokój został niedawno przerwany ujawnieniem faktów dotyczących księżnej Diany, które niewielu mogło przewidzieć. Jako najmłodszy z rodu Windsorów, Edward przez dekady przyglądał się z boku dramatowi, który otaczał Dianę, zachowując ostrożny dystans i pozostając w cieniu. Jednak jego decyzja, by przerwać milczenie, wzbudziła burzliwe dyskusje na temat dziedzictwa Diany, słabości monarchii oraz długoletnich napięć w rodzinie królewskiej. Po jego słowach pojawiły się pytania, na które wszyscy chcą poznać odpowiedzi, co skłoniło go do przełamania ciszy po tylu latach. Jak jego słowa wpłyną na sposób postrzegania historii Diany? I jakie będą konsekwencje dla przyszłości brytyjskiej rodziny królewskiej? Warto sięgnąć głębiej. Rodzina królewska przez dekady pilnie strzegła swojego wizerunku, starając się kontrolować narrację i ukrywać kulisy swojego działania za gęstą zasłoną tradycji, protokołów i subtelnej prywatności. Tym większe było zaskoczenie, gdy to właśnie książę Edward, zazwyczaj cichy, ignorowany i z dala od kontrowersji, nagle zabrał głos. Jego wypowiedź wstrząsnęła opinią publiczną w świecie, który uwielbia skandale i szokujące wyznania. Po latach milczenia na temat księżnej Diany, Edward wreszcie przemówił i to, co powiedział, zszokowało wszystkich. Dla wielu Diana była symbolem tragedii, młodą kobietą, która trafiła do starodawnej, skostniałej instytucji, niezdolnej zrozumieć jej inteligencji ani emocjonalności. W oczach społeczeństwa była niemal męczennicą, która musiała znosić nieustanne wymagania monarchii, często ponad ludzkie siły. Przez lata jej dziedzictwo spoglądano przez pryzmat idealizowanego obrazu. Jednak wyznania Edwarda rzucają na tę historię bardziej złożone światło. Jego słowa, choć wypowiedziane łagodnym tonem, mają niezwykłą siłę i odkrywają kwestie, które rodzina królewska starała się ukrywać przez dekady. Teraz wszyscy zastanawiają się, dlaczego właśnie teraz, po tylu latach skrupulatnego milczenia, zdecydował się mówić. Czy ten moment był przypadkowy, czy może starannie zaplanowany? W ostatnich latach ród Windsorów znalazł się pod lupą opinii publicznej, zmuszony mierzyć się z oskarżeniami o konflikty rodzinne i liczne kontrowersje. Edward, wcześniej pozostający w cieniu, swoim wyznaniem otworzył nowy rozdział w tej historii, zadając kolejne pytania i burząc obraz, który wielu uważało za trwały i nienaruszalny.
Słowa Edwarda, choć starannie dobrane i pełne rozwagi, odbiły się szerokim echem, pokazując, że nie był on tak cichy, jak mogło się wydawać. Przez lata trzymał się z dala od kontrowersji, pozwalając starszym braciom dominować w nagłówkach. Był uważany za spokojnego i niezawodnego członka rodziny królewskiej, który nie szukał rozgłosu. Jednak Edward był świadkiem wielu wydarzeń, które rozgrywały się za zamkniętymi drzwiami, zwłaszcza w czasach, gdy Diana wkroczyła do rodziny królewskiej jako młoda, zaledwie 19-letnia kobieta. Obserwował, jak jej ślub z Karolem rozpalił wyobraźnię tłumów, ale także, jak medialny blask i naciski otoczenia stopniowo pogłębiały napięcia w ich relacji. Choć Edward nie brał udziału w problemach małżeńskich swojego brata, widział ich skutki z bliska. Był świadkiem, jak rodzina królewska, niezdolna dostosować się do nowoczesnych potrzeb Diany, pozostawiła ją samotną wobec rosnącej presji. Jego milczenie w tamtych latach kryło jednak głębszą wiedzę o tym, co działo się za kulisami. Edward przez lata był świadkiem narastających problemów, które otaczały Dianę, widząc, jak media nieustannie ją śledzą, a pałac odmawia wsparcia, którego tak bardzo potrzebowała. Z czasem zauważył, że świat wokół niej zaczął się kurczyć, a presja, pod którą żyła, stawała się nie do zniesienia. Jednocześnie jednak Edward dostrzegał niezwykły dar Diany i jej zdolność do tworzenia więzi z ludźmi, szczere współczucie i oddanie sprawom, które były jej bliskie. Była kimś wyjątkowym, ale jej wyjątkowość stawała się jednocześnie źródłem napięć w rodzinie królewskiej. Diana wyróżniała się na tle innych członków monarchii, a jej indywidualizm, choć był jej siłą, stanowił również wyzwanie dla systemu opartego na jednolitości i wspólnej tożsamości. Edward, wspominając te czasy, często zastanawiał się, czy los mógł potoczyć się inaczej. Czy rodzina królewska mogła zrobić więcej, aby ją ochronić? A może tragedia była nieunikniona, wynikająca z sił, nad którymi nikt nie miał kontroli? To pytania, które wciąż nurtują Edwarda i które, po latach milczenia, skłoniły go do zabrania głosu. W swoich wypowiedziach Edward nie próbuje uprościć obrazu Diany. Rozumie jej niezwykłą inteligencję i współczucie, ale nie pomija trudności, jakie jej obecność i działania wywoływały w rodzinie królewskiej. Reakcje na jego słowa są podzielone, niektórzy doceniają jego szczerość, inni krytykują go za rzekome naruszanie wizerunku Diany. Jednak jedno jest pewne, jego słowa otworzyły na nowo dyskusję o jej dziedzictwie i o tym, co wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami pałacu. Kiedy informacje ujawnione przez Edwarda zaczęły rozprzestrzeniać się w mediach, rodzina królewska stanęła w obliczu nowych wyzwań. Król Karol widzi w słowach swojego brata przypomnienie dawnych ran, podczas gdy dla Williama i Harry'ego stają się one kolejnym ciężarem w już napiętej rodzinnej atmosferze. Historia Diany, która od lat jest przedmiotem fascynacji i refleksji, teraz znów znajduje się w centrum uwagi. Śmierć Diany wstrząsnęła całym światem.
Tłumy żegnały ją na ulicach Londynu, a rodzina królewska musiała zmierzyć się z krytyką, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyła. Ludzie zarzucali jej chłód i dystans w obliczu narodowej tragedii. Edward jednak, mimo że zachowywał milczenie, odczuwał to wszystko głęboko. Jego powściągliwość nie wynikała z obojętności, lecz była świadomym wyborem człowieka, który wolał pozostać w cieniu, obserwując i analizując wydarzenia, które zmieniały losy zarówno jego rodziny, jak i całego narodu. Decyzja Edwarda, by zachować swoje emocje dla siebie, miała zarówno osobiste, jak i społeczne konsekwencje. Śmierć Diany była ogromnym ciosem, który wstrząsnął fundamentami rodziny królewskiej. Szczególnie trudne było to dla Karola, który musiał zmierzyć się nie tylko z utratą matki swoich dzieci, ale także z nieustającym zainteresowaniem mediów. Było oczywiste, że strata ta głęboko go dotknęła, ale największy ciężar spadł na Williama i Harry'ego. Dla młodych książąt ból po stracie matki był nie do opisania, a obecność kamer, które nieustannie dokumentowały każdy ich krok, tylko pogłębiała ich żałobę. Edward, mimo że pozostawał na uboczu, starał się wspierać swoją rodzinę na swój cichy sposób. Nigdy nie chciał przyciągać uwagi do siebie, zwłaszcza w tak delikatnym czasie, gdy sam odczuwał głęboki żal. Jego milczenie jednak nie oznaczało obojętności. Wiedział, że napięcie w rodzinie rośnie, a atmosfera po śmierci Diany stawała się coraz bardziej przytłaczająca. W ciągu kolejnych tygodni rodzina królewska zaczęła dyskutować o dziedzictwie, jakie Diana po sobie zostawiła, i o tym, co oznaczało to dla przyszłości monarchii. Chociaż nikt nie mówił tego głośno, wszyscy zdawali sobie sprawę, że jej odejście zmieniło wszystko. Śmierć Diany rzuciła nowe światło na rodzinę królewską. Z jednej strony ukazała ich bardziej ludzką stronę, z drugiej jednak ujawniła ich słabości i wewnętrzne konflikty. Dla Edwarda ta dwoistość była trudna do zrozumienia. Diana miała wyjątkowy dar nawiązywania relacji z ludźmi, to było oczywiste. Ale jej szczerość w sprawach osobistych i gotowość do mówienia o swoich problemach wywoływały zamieszanie i wprawiały monarchię w trudną sytuację. Edward z dystansu obserwował, jak cień Diany kładzie się na każdej decyzji podejmowanej przez rodzinę królewską. Widząc ich wysiłki, by odnaleźć się w nowej rzeczywistości, rozumiał, że jej wpływ był zarówno pozytywny, jak i negatywny. Diana zbliżyła rodzinę królewską do ludzi, ukazując jej bardziej przystępną stronę. Jednocześnie postawiła tak wysokie oczekiwania wobec monarchii, że trudno było im je spełnić. Edward, jako człowiek realistyczny, zdawał sobie sprawę z tych wyzwań, ale również wiedział, że próba wzięcia na siebie większej odpowiedzialności mogłaby tylko pogorszyć napięcia w rodzinie. Z czasem rodzina królewska zaczęła z większą uwagą pielęgnować pamięć o Dianie. Organizowano publiczne uroczystości ku jej czci, a działalność charytatywna, której była orędowniczką, trwała nieprzerwanie. Jej synowie, William i Harry, stali się żywymi symbolami ideałów, które Diana reprezentowała za życia.
Jej wpływ na nich był niezaprzeczalny, a każde ich działanie przypominało o jej dziedzictwie. Mimo upływu lat pamięć o Dianie pozostaje w sercach ludzi na całym świecie, a jej historia wciąż inspiruje kolejne pokolenia. Edward, świadomy jej ogromnego wpływu, wolał jednak zachować dystans, rozumiejąc, że jego rolą było wspierać rodzinę w ciszy, pozostając w cieniu wielkiej straty, jaką wszyscy wspólnie przeżywali. Z oddali Edward obserwował wszystko, co działo się wokół niego, próbując zrozumieć zmieniającą się dynamikę w rodzinie królewskiej. Jego rola w tej strukturze stawała się coraz bardziej wyraźna, był członkiem rodziny, który unikał nadmiernego rozgłosu i skandali, ale jednocześnie solidnie wypełniał swoje obowiązki. Uczestniczył w oficjalnych wydarzeniach, wspierał królową i dbał o to, by zachować swoją reputację jako człowiek pełen dyskrecji i szacunku. To właśnie za te cechy był znany i ceniony przez opinię publiczną. Jednak za zamkniętymi drzwiami pałacu żałoba po śmierci Diany wciąż była żywa i odczuwalna. Choć świat ruszył naprzód, smutek jej rodziny pozostał głęboko zakorzeniony. Edwardowi najbardziej ciążył widok swoich braci, Williama i Harry'ego, którzy musieli dorastać bez matki. Na oficjalnych wydarzeniach, choć starali się być silni, Edward widział w ich oczach niewypowiedziany ból. Było dla niego jasne, że strata ta odcisnęła na nich trwałe piętno. Sam Edward, jako najmłodszy syn królowej, dobrze znał presję życia w rodzinie królewskiej, ale potrafił trzymać się z dala od konfliktów i wewnętrznych sporów. William i Harry nie mieli tego komfortu. Każdy ich krok, każda wypowiedziana przez nich publicznie myśl były nieustannie porównywane do dziedzictwa ich matki. Diana, choć zmarła, wciąż była obecna w życiu publicznym, a jej historia fascynowała ludzi na całym świecie. Na początku lat 2000 roku, kiedy bracia stawali się dorosłymi mężczyznami, zainteresowanie Dianą nie słabło. Media nadal tworzyły dokumenty, publikowano książki i przeprowadzano wywiady, które miały przybliżyć ludziom życie i tragiczny koniec księżnej Walii. Edward, z kolei, nigdy publicznie nie komentował tych wydarzeń. Obserwował jednak, jak Karol był coraz bardziej krytykowany przez opinię publiczną, jak William starał się zrównoważyć swoje obowiązki królewskie z życiem prywatnym i jak Harry zaczął buntować się przeciwko zasadom i oczekiwaniom monarchii. W tym czasie Edward pozostawał na uboczu, nieustannie oddany swojej roli w rodzinie królewskiej. Zawsze trzymał się z dala od kontrowersji, nigdy nie kwestionując swojej lojalności wobec korony. Mimo to, jego postawa nie wszystkim się podobała. Niektórzy postrzegali jego spokój i milczenie jako brak empatii i niezdolność do docenienia, jak wiele Diana znaczyła dla świata i rodziny królewskiej. Inni jednak widzieli w tym wyraz głębokiej lojalności i szacunku dla roli, jaką miał do odegrania. Edward doskonale rozumiał, że każde jego słowo lub działanie mogłoby wywołać większe napięcia w rodzinie, dlatego wolał pozostać w cieniu, wspierając rodzinę w sposób niewidoczny dla opinii publicznej. Dla Edwarda najważniejsze było to, by pamięć o Dianie była pielęgnowana z szacunkiem, a jej dziedzictwo nie zostało przyćmione przez niepotrzebne konflikty.
Wiedział, że jego rola polegała na zachowaniu stabilności i wsparcia dla swojej rodziny, niezależnie od tego, co sądzili inni. Edward zawsze wierzył, że jedność rodziny królewskiej była wartością nadrzędną, znacznie ważniejszą niż interesy pojedynczych jej członków. Niezależnie od tego, jakie emocje i myśli towarzyszyły mu w tamtych czasach, jego decyzja, aby milczeć, pozwoliła mu pozostać z dala od medialnych burz. Jednak jego brak publicznych wypowiedzi wywołał w społeczeństwie mieszane reakcje, niektórzy zastanawiali się, co tak naprawdę myśli i czuje, inni snuli spekulacje na temat jego postawy wobec dziedzictwa Diany. W kuluarach krążyły plotki i domysły. Mówiono, że Edward czuł frustrację z powodu tego, jak opowiadana była historia księżnej Walii. Jedni twierdzili, że uważał pamięć o Dianie za ciężar, który nieustannie przyćmiewał wysiłki reszty rodziny królewskiej. Inni sugerowali, że miał ogromny szacunek dla niej jako osoby, ale zmagał się z oceną decyzji, jakie podejmowała za życia. Żadne z tych twierdzeń nigdy nie zostało jednoznacznie potwierdzone, ponieważ Edward zdecydował się nie komentować tych kwestii. Jego milczenie nie było jednak oznaką obojętności, wręcz przeciwnie. To właśnie dzięki temu zachowaniu Edward pokazywał, że doskonale zdaje sobie sprawę z delikatności sytuacji i znaczenia zachowania równowagi w rodzinie królewskiej. Historia Diany nie była wyłącznie tragicznym rozdziałem osobistym, stała się symbolem zmagań monarchii z własnymi ograniczeniami i jednocześnie świadectwem jej siły. Edward jednak unikał publicznego uznania tych trudności, co w jego ocenie mogło tylko pogorszyć sytuację. Z biegiem lat ciężar milczenia stawał się coraz bardziej odczuwalny. Edward obserwował, jak dzieci Diany podążały swoimi odrębnymi ścieżkami, w dużej mierze ukształtowanymi przez dziedzictwo matki. William, z dumą przyjmujący swoją przyszłą rolę króla, kontynuował działalność charytatywną Diany, kierując się silnym poczuciem obowiązku wobec narodu. Harry natomiast obrał zupełnie inny kurs, dążąc do większej niezależności. Otwarcie wyrażał swoje niezadowolenie z życia w rodzinie królewskiej, a ostatecznie porzucił jej struktury, wybierając życie poza monarchią. Edward, choć nie komentował tych wydarzeń, widział w działaniach braci odbicie ducha Diany i jej odwagi, dobroci i niechęci do podporządkowania się narzuconym regułom. Choć wciąż pozostawał w cieniu, jego obserwacje były głębokie i przemyślane. Tylko nieliczni mieli dostęp do jego prawdziwych emocji i myśli, które starannie skrywał przed światem. Jednak świat wokół rodziny królewskiej zaczął się zmieniać. Coraz więcej osób oczekiwało większej otwartości i szczerości od monarchii, która przez wieki budowała swoją tożsamość na fundamentach tradycji i dyskrecji. Dla Edwarda i innych członków rodziny był to nowy i trudny do zaakceptowania etap. W jego oczach jednak najważniejszym priorytetem pozostawało utrzymanie stabilności monarchii i ochrona jej dziedzictwa, nawet w obliczu rosnącej presji społecznej.
Edward doskonale wiedział, że rodzina królewska zawsze była symbolem jedności i siły, jednak coraz częściej dostrzegał, jak wewnętrzne napięcia zaczynają ją rozdzielać. Chociaż był gotowy wspierać każdego członka rodziny, kiedy tego potrzebowali, nie mógł zignorować faktu, że relacje pomiędzy Williamem i Harrym stawały się coraz bardziej napięte. Im częściej wybuchały między nimi spory, tym częściej w centrum tych rozmów pojawiało się imię Diany. Dla Edwarda był to bolesny sygnał, przypominający mu, że niezdolność rodziny do zmiany i przystosowania się do nowych czasów doprowadziła do głębokich ran, które być może nigdy nie zostaną w pełni zaleczone. Jeszcze przed tragiczną śmiercią Diany relacje w rodzinie królewskiej były dalekie od ideału, ale świat zewnętrzny również wywierał coraz większą presję. Fascynacja osobą Diany zdawała się tylko narastać, filmy dokumentalne, książki, wywiady i analizy nieustannie przywoływały jej historię, rzucając przy tym często niekorzystne światło na rodzinę królewską. Edward odczuwał to jako poważny problem, nie tyle z powodu krytyki, ile dlatego, że przedstawiane publicznie były często płytkie i jednostronne. Diana była postacią złożoną, pełną sprzeczności, głęboko ludzką i autentyczną, ale media często sprowadzały jej życie do uproszczonej historii o bohaterach i antagonistach. Edward doskonale pamiętał, jak Diana przyniosła szczęście i poczucie bliskości w ich rodzinie. Jednak równie wyraźnie widział, jak jej niekonwencjonalne podejście do królewskich obowiązków potrafiło prowadzić do trudności i konfliktów. Jego decyzja, by w końcu zabrać głos, nie była efektem jednej chwili czy nagłego impulsu. Była to raczej reakcja na ciąg wydarzeń, które uświadomiły mu, że pozostawanie w cieniu i milczenie nie jest już dłużej możliwe. Opinia publiczna była coraz bardziej podzielona, a Diana nieustannie porównywana do młodszych członków rodziny królewskiej. Każdy ich krok był obserwowany z coraz większą uwagą. Edward zaczął zdawać sobie sprawę, że jego milczenie pozwala innym kształtować narrację historię, która według niego nie oddawała pełni prawdy. Gdy Edward w końcu postanowił się wypowiedzieć, zrobił to w sposób charakterystyczny dla siebie z opanowaniem i rozwagą. Nie było wielkich konferencji prasowych ani emocjonalnych wywiadów. Zamiast tego, jego słowa padły podczas rzadkiej, starannie zaplanowanej rozmowy. Dzięki temu mógł wyrazić swoje zdanie, nie zakłócając delikatnej równowagi i hierarchii, która była podstawą rodziny królewskiej. Chociaż chwila była spokojna, to miała natychmiastowy i głęboki wpływ na wszystkich. Słowa Edwarda nie zawierały niczego obraźliwego, lecz ich szczerość i siła pochodziły z lat spędzonych w ciszy i obserwacjach. Gdy w końcu przemówił, zaczął od przypomnienia, jak ogromny wpływ Diana miała zarówno na rodzinę królewską, jak i na ludzi na całym świecie. Mówił o jej niezwykłej zdolności do nawiązywania więzi z ludźmi, o jej życzliwości i odwadze, dzięki którym poruszała tematy, które wielu bało się poruszyć. Jednak nie ograniczył się jedynie do podkreślania jej zalet. Edward odważył się również mówić o wyzwaniach, z jakimi musiała się zmierzyć Diana w relacjach z rodziną królewską.
Jego słowa jasno wskazywały, że napięcia w rodzinie wynikały nie tylko z różnic w podejściu, ale także z braku wzajemnego zrozumienia. Edward uważał, że problemy Diany nie były jedynie efektem sztywnych zasad panujących w rodzinie, lecz także skutkiem nierealistycznych oczekiwań, jakie na nią nałożono. To właśnie ten wyważony ton wypowiedzi sprawił, że jego słowa odbiły się szerokim echem. Edward nie próbował ukrywać błędów rodziny królewskiej ani przedstawiać Diany jako nieskazitelnej postaci. Ukazał ją jako człowieka o wielkiej wrażliwości i odwadze, który mierzył się z niezwykłymi wyzwaniami, ale jednocześnie nie był pozbawiony słabości i wad. Dla Edwarda takie podejście było kluczowe, chciał wprowadzić do rozmowy prawdę, która zbyt długo była pomijana. Była to prawda szanująca dziedzictwo Diany, ale jednocześnie uwzględniająca złożoność jej życia. Nie poprzestał jednak na tym. Mówił także o tym, jak po jej śmierci historia Diany była wykorzystywana w sposób, który przynosił ból rodzinie. Szczególnie William i Harry odczuli ciężar tej narracji, która często dzieliła, zamiast jednoczyć ich jako rodzinę. Edward podkreślał, że jednym z najbardziej przygnębiających aspektów dziedzictwa Diany było to, że jej pamięć często stawała się powodem konfliktów w rodzinie, zamiast ich jednoczyć. W jego oczach istotne było stworzenie bardziej pełnego obrazu jej życia, takiego, który uwzględniałby zarówno jej osiągnięcia, jak i trudności, z jakimi się zmagała. Reakcje na słowa Edwarda były szybkie i różnorodne. Niektórzy chwalili jego szczerość, twierdząc, że rodzina królewska zbyt długo unikała przyznania się do swoich błędów. Inni krytykowali go, twierdząc, że próbuje zmieniać przeszłość i minimalizować walki Diany, aby chronić monarchię. Jednak intencją Edwarda nie było zmienianie opinii publicznej, lecz wprowadzenie nowej perspektywy, która wcześniej nie była dyskutowana. Edward doskonale zdawał sobie sprawę, że jego słowa wywołają kontrowersje, ale uważał, że nadszedł czas, by powiedzieć to, co myśli. Reakcje w rodzinie były równie zróżnicowane. Charles przez dekady zmagał się z tym, jak jego relacja z Dianą była postrzegana przez ludzi. Edward wiedział, że poruszył delikatny temat, ale dla niego najważniejsze było to, by prawda o Dianie była opowiadana w sposób pełniejszy i bardziej sprawiedliwy. Edward wiedział, że jego słowa oznaczały coś ważnego, początek bardziej otwartego i uważnego podejścia do relacji rodzinnych. Choć nie było pewności, czy ta zmiana wzmocni czy osłabi monarchię, jej znaczenie było nieocenione. Charles, jako nowy król, stanął przed trudnym zadaniem, próbując pogodzić tradycję z nowoczesnością. Z jednej strony doceniał, że Edward pragnął uczynić rodzinę bardziej ludzką, z drugiej jednak nie mógł zapomnieć o bólu, jaki temat Diany wciąż wywoływał. Charles musiał znaleźć sposób, by uczcić pamięć Diany, nie pozwalając, by to wpłynęło na przyszłość monarchii. Reakcje na słowa Edwarda były zaskakujące.
Osoby, które znały Dianę, kontaktowały się z nim, dziękując za jego uczciwość i sprawiedliwość. Doceniały, że ukazał Dianę w pełniejszym świetle, nie idealizując jej, ale też nie obarczając winą. To tylko utwierdziło Edwarda w przekonaniu, że podjęcie tego tematu było słuszne, mimo osobistych konsekwencji. Jednak prawdziwy wpływ jego słów nie dotyczył tylko opinii publicznej. Słowa Edwarda dodały głębi wizerunkowi Diany i rodziny królewskiej. Historia Diany, wcześniej ukazywana w prostych kategoriach dobra i zła, nabrała bardziej złożonego charakteru. Pokazała, że Diana była człowiekiem, który, mimo wielu trudności, starał się radzić w trudnych okolicznościach. Z czasem rodzina znów zaczęła się spotykać, a życie monarchii toczyło się dalej. Jednak pytania, które postawił Edward, nie zniknęły. Pozostały, przypominając o wyzwaniach, przed którymi stała rodzina, starając się pogodzić przeszłość z przyszłością. Dla Edwarda to było jednocześnie osiągnięcie i wyzwanie. Udało mu się rozpocząć ważną rozmowę i przedstawić inny punkt widzenia, ale wiedział, że prawdziwe trudności dopiero przed nim. Zrozumiał, że historia Diany nie kończy się na przeszłości, dotyczyła również teraźniejszości i przyszłości, tego jak rodzina mogła naprawić swoje błędy, jednoczyć się w trudnych chwilach i uczyć na doświadczeniach. Celem Edwarda nie było zmienianie historii, ale przypomnienie, jak ważne było to, czego Diana ich nauczyła. Podczas gdy rodzina królewska wciąż zmagała się z konsekwencjami jego słów, Edward zastanawiał się nad ścieżką, która doprowadziła go do tego momentu. Czasami wolał milczeć, a innym razem mówił. Wiedział, że decyzja o wypowiedzi stała się częścią jego dziedzictwa, które nie będzie kształtowane przez więzi rodzinne, ale przez odwagę, by stawić czoła prawdzie. Nikt nie przypuszczał, że słowa Edwarda będą miały tak długotrwały wpływ. To, co zaczęło się jako analiza życia Diany, szybko przekształciło się w szeroką debatę o rodzinie królewskiej i postrzeganiu monarchii przez społeczeństwo. Dyskusje na temat jego słów toczyły się w domach, redakcjach gazet i w mediach społecznościowych. Okazało się, że historia Diany nadal budzi silne emocje. Wiele osób doceniło postawę Edwarda, jego gotowość do otwartego wyrażania swoich myśli była uznawana za krok naprzód w rodzinie często krytykowanej za chłód i dystans. Choć nie powiedział nic zaskakującego, jego sprawiedliwa ocena, uwzględniająca zarówno mocne strony Diany, jak i jej problemy, wyróżniała się na tle skrajnych opinii dominujących w mediach. Dla niektórych Edward stał się mostem łączącym przeszłość i teraźniejszość rodziny królewskiej, osobą, która mogła pomóc uzdrowić rany zarówno wewnątrz rodziny, jak i poza nią. Nie wszyscy jednak podzielali tę opinię. Dla niektórych słowa Edwarda były ostrzeżeniem, które wskazywało na to, że rodzina nigdy nie poradziła sobie z przeszłością.
Krytycy twierdzili, że mimo iż były starannie dobrane, jego wypowiedzi pokazywały, że rodzina nie była gotowa wziąć pełnej odpowiedzialności za cierpienie Diany. Inni uważali, że zamiast zmierzyć się z historią, Edward próbował ją kontrolować. Choć nie zamierzał wywoływać problemów, jego słowa stały się kolejnym punktem zapalnym w debacie o roli rodziny królewskiej w nowoczesnym społeczeństwie. Dla Karola, który był realistą, słowa Edwarda były zarówno wyzwaniem, jak i szansą. Choć zraniły, to jednocześnie dały możliwość zmiany sposobu komunikowania się rodziny z publicznością. Z odpowiednim podejściem, te słowa mogłyby stanowić część szerszego wysiłku na rzecz większej otwartości, co było szczególnie istotne w dobie szybkich zmian. William, jako przyszły król, wiedział, że Diana miała duży wpływ na jego życie. Choć to, co zrobiła, zawsze będzie częścią jego historii, rozumiał, że musi patrzeć w przyszłość, by być dobrym liderem. Słowa Edwarda przypomniały mu, że uznanie skomplikowanej natury Diany nie umniejsza jej dziedzictwa, a wręcz je uszlachetnia. Harry natomiast miał inne zdanie. Dla niego wypowiedzi Edwarda były kolejną próbą zatarcia przeszłości rodziny i dostosowania historii Diany do wizerunku monarchii. Jego napięte relacje z rodziną tylko pogłębiły się po tych słowach. Harry uważał, że nie należy łagodzić historii Diany, bo jej opowieść o bólu, sile i przetrwaniu nie powinna być zniekształcona. Choć był świadomy, że jego słowa będą analizowane, uważał, że tylko prawda może uczcić pamięć Diany. Słowa Edwarda były częścią szerszej zmiany w monarchii. Młodsze pokolenia, takie jak William i Kate, zaczęły przyjmować bardziej otwartą postawę, a media społecznościowe stały się ważnym narzędziem komunikacji z ludźmi. Można było dostrzec wpływ Diany na te zmiany, a Edward czuł dumę, widząc jej pamięć żywą w sposób, który by zaakceptowała. Niemniej jednak, pytania, które postawiły jego słowa, nie zniknęły i stały się kluczowe w poszukiwaniach równowagi między tradycją a nowoczesnością. Edward, mimo swojej roli w rodzinie królewskiej, stanął w obliczu trudnych pytań o przyszłość monarchii i o to, jak zachować pamięć o Dianie w sposób głęboki, a nie tylko symboliczny. Choć nie był następcą tronu ani głównym przedstawicielem zmian, wybrał wypowiedzenie się, co postawiło go w centrum wielkiej debaty. Z perspektywy czasu zdał sobie sprawę, jak trudna była jego decyzja. Choć rodzina przeszła długą drogę, wciąż pozostawało wiele do zrobienia. Słowa Edwarda stały się punktem wyjścia do rozmów o tym, jak królestwo ewoluowało. Dla niego najważniejsze było to, co te słowa wywołały w ludziach, nowe spojrzenie na przeszłość i proces uzdrowienia, który dopiero się rozpoczynał. Diana, choć była ikoną dla wielu, dla Edwarda była także osobą bliską, a jej wpływ na rodzinę był niezatarty.
Jego słowa przypomniały wszystkim, jak wielki wpływ miała na ich życie, a jednocześnie ukazały, jak ważne jest, by rodzina królewska stawiała czoła swoim błędom, ucząc się z przeszłości, patrząc w przyszłość. Lekcja w życiu, podobnie jak w historii rodziny królewskiej, warto stawić czoła wyzwaniom i nie bać się mówić prawdy, nawet jeśli jest ona trudna. Zmiany są możliwe, gdy otwieramy się na dialog i refleksję nad tym, co naprawdę jest ważne. Lecz ten, kto patrzy w przyszłość, niech pamięta, że bez zrozumienia przeszłości nie ruszy naprzód. Księga Przysłów 4:7. Jeśli zgadzasz się z tym przesłaniem, zostaw komentarz i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści.